AT-15, czyli pojazd dosyć bliski memu sercu. Szkoda, że nie ma troszeczkę większej alfy, bo się go w ogóle nie boją. Czy gram jeszcze w Dying Light 2? Nie, no to już za nami jest ta gierka. Szczerze mówiąc, jak miałbym grać w Dying Light, to wolałbym chyba grać w jedynkę niż w dwójkę. Jest duża szansa, że w sierpniu będzie polskie drzewko w War Thunderze. Uuu, trzeba będzie newsa zrobić. Nie lepiej Rogue? Nie, Rogue wygląda bardzo biednie, jak się tak przeskakuje z Tsushimy na Rogue'a, wiesz? Polatanie w Tsushimie oczywiście bez wykonywania jakichś tam znaczących zadań, ale odbicie dwóch, trzech zamków i tyle, nie? Kurczę, żeby jutro nie padało. Ta stronka, jak ona się nazywa, do śledzenia tych deszczy i wiatrów. O kurka, zapomniałem. Jakiś taki jeden wyraz. Rainy? Nie. Windy. Pokazuje, że jutro około godziny 14 spadnie 7 mm deszczu. To jest całkiem sporo niestety. No dobra, kolega tu się decyduje, to jest bardzo karkołomne, jeżeli oni tam w krzakach stoją. Ale chyba nie ma spota. Garnek z dobrej strony. Chyba nie ma spota, bo coś wystrzelało tu. To jest fuks, że tutaj nikogo nie ma w tych krzakach. Nie no, Dying Light 1 nie będziemy grać. No, na razie celność szwankuje, ale już teraz tak jest. 210, kurczę. Jak oni to mogli 207? Zobaczcie, jak słaba alfa tu jest. No, szkoda, że nie dostał. Wyobrażacie sobie w niszczycielu, dlatego się go nie boją po prostu. On niby DPM ma, jak najbardziej, DPM się zgadza.
O, była panika. No T-34 jak schowa się za tą kupką gruzu, to będzie ciężka sprawa. Ja czekam na Czechosłowację. O, ten już by chciał. Żeby T-34 tak myślałem, kurde. Lew. O, odważnie, kolega. Odważnie. Co on tak ucieka? Amunicji nie ma? No to będzie wydojony, coś czuję. Dobrze by było, jakby raz nie trafił. Właśnie do tego się nadaje. Ale w dzisiejszych czasach ciężko jest tak trzymać na gąsce, bo się kurka odnawiają te naprawiarki, nie to co kiedyś. Ło! Z grubszej rurki walnęło. Uszkodzenie krytyczne. Nie trafi. Kurka stanął i nic. Elegancko. Kolega na RHM-a chce, ale RHM... W Kari Fuchs? No wiesz, musi być Fuchs. Czasami, nie? W tej grze musi być. Gdzieś się pochowali tym RHM-em, tak.
Uuu.
Dziadyga 5 złotych, słyszałeś, widziałeś zapowiedź o grze The Alters? W kosmosie, budowanie bazy, eksploracja, survival.
Panie, nazwa jest mi niby znana, ale nie jestem w stanie skojarzyć. Nie jestem w stanie obrazu dopasować do, wiesz, do nazwy. A jutro podobno jest premiera demka jakiejś gry takiej survivalowej na Steamie. Tak słyszałem. A, szkoda. Kurka, szkoda, szkoda. No, bitwa wygrana. Kolega ładnie walczył. No, a te 15, no jego pancerz. Patrzcie, trafił idealnie. Pancerz 134, a Progetto Met ma taką penetrację jak ten kurczę niszczyciel, nie? Dobra, elegancka bitewka. The Alters, czy The Alters zapowiada się rewelacja. Na superchat wjechał. A skąd ty masz taką informację? To nie jest tajna informacja czasem?